Cześć, witam Was bardzo serdecznie. 3% roztwór sody. Czyszczę sobie tutaj takie najgorsze ramki. Ja w tej chwili mam maskę zdjętą, żebym mógł mówić, ale pamiętajcie, to jest substancja żrąca i nos i oczy muszą być zabezpieczone. I tutaj efekt po takim wygotowaniu ramek właśnie w sodzie już Wam pokazuję. I tutaj macie rameczki już wypłukane. Oczywiście idą do beczki z czym? Z octem, z roztworem octu. I trochę tutaj je wybebłać, wymoczyć i trafiają na kupeczkę. I tutaj słuchajcie, wszystkie rameczki, jak widzicie, są czyściusieńkie. One tu już sobie wysychają, już dzisiaj sporo zrobiłem. Następne. Tutaj za szybko wyciągnąłem, tutaj była woda zbyt chłodna. To schodzi bez problemu, ale niepotrzebnie to zostało, bo jednak będzie trzeba to nożykiem ogarnąć. A tutaj jest wszystko na czyściusieńko. I to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Do następnego.